Siema, dzisiaj Minecrafta i dzisiejszy odci- w dzisiejszym odcinku jestem wraz z moim kolegą Sebą i będziemy wysadzać serwery z Minecrafta. A co, co, a, co się dzieje?
Co jest? A!
Dobra, jak widzicie, to chyba wysadził mój kolega Se- Seba, przy okazji się przywitaj.
Cześć!
No właśnie, to się właśnie tutaj stało. Nie mam pojęcia, co, co tu się, jak, jak to się stało. Znaczy pewnie T N T albo coś takiego, ale dobra, ja może się odrodzę i, i zob- i zobaczymy, co tu się wysadziło, jak. Dobra.
Drodzy widzowie, to nie miało tak wyglądać. Ja miałem później to włączyć, a to się włączyło samemu.
O kurde. Dobra, zobaczmy, co tu się stało. O kurde. O kurcze. Co tu się, co, jak to się wysadziło?
Czekaj, ja ci...
Dobra, to się wysadziło bardzo dużo. A tak serio, dzisiejszy odcinek będzie z serii Adamowic i w dzisiejszym odcinku będę wraz z moim kolegą Sebą.
Cześć!
Dobra, yy, od, od, tam, od, od tamtej pory, kiedy ostatni odcinek nagrałem z Adamowic, dużo się zmieniło i mogę wam wszystko pokazać.
Bardzo wyrzuć mi coś.
Dobra, tu się bardzo dużo zmieniło na tym serwerze. Po pierwsze, tu jest taki stragan, tutaj też sprzedaję żelazo, marchewki, tylko że tu były tabliczki, nie wiem gdzie zniknęły. No i tutaj też, tutaj piszę też: Halo villager, przesuń się, uwaga, aby kupić teren działkę, trzeba zgłosić się do, do, do mnie. Teren ten już kupił mój kolega Seba, tutaj będzie budował dom czy coś takiego. Ona kosztowała cztery żelaza, on ją kupił. No i tu się bardzo dużo zmieniło w tej wiosce. Też tutaj były, są te takie wyjście ewakuacyjne, nie, nie wiem czy wam mówiłem. Też dużo się zmieniło w moim domku, mogę wam później pokazać. Też, też tutaj mam z moim kolegą żelazne zbrojki. Też tutaj byliśmy w jaskiniach.
A.
Też było wiem, że rzeczy z, we, z wędki. No wam wszystko pokażę, magazyn i wszystkie zmiany. Dobra, możemy najpierw wejść do mojego domu. Tutaj, na, tutaj tak, no tak to wygląda.
A.
Tutaj tylko, że ja to zamurowałem, bo tutaj villagerowie mi chodzili. Dobra, no to ty tutaj to zniszcz, a ja zacznę, po, ja zacznę pokazywać dalej. No tutaj był, jest jakby taka, tutaj się z nimi handluje, tutaj tylko taki, na razie niezbyt budowane. No i tutaj mam magazyn. Magazyn, y, mam tutaj kilka obrazów. Też tutaj musieliśmy zdobyć dużo surowców na obrazy, ale to no, no i zdobyliśmy i są obrazy. Y, no i tutaj mam takie ziemniaki, ka-, kamienne rzeczy, kamień. No tutaj mam taki, takie dużo rzeczy i tutaj piszę, w tej skrzynce nic nie ma naprawdę, ale tu serio nic nie ma. Kiedyś wam pokażę. No i tutaj mam jakby rozmnażarkę villagerów. Jak ona działa, to pokażę wam kiedy, kiedy indziej.
A.
No i tutaj, no i tutaj się wchodzi do tych villagerów.
Tutaj się tak wchodzi i no. A tutaj mamy takie tajne przejście, można by powiedzieć, za obrazem. No tak, jest obraz, to musi być i tajne przejście. Tu na górze się wchodzi na ten stragan, co wam pokazywałem. A tutaj jest jakby taki mój sklep. I tutaj jeden diament za piętnaście żelaza, jeden netherite za sześćdziesiąt cztery diamenty, dziesięć żelaza za jedno złoto i, ca i cała żelazna zbroja za dwadzieścia diamentów, jeden, neder jeden nederyt.
No i widzowie, jeden like pod tym filmem to jeden diament dla was.
No, słyszeliście, jeden like, jeden, jeden, jeden diament, no i to. No i tutaj tak to wygląda, na razie w skrzynkach nic nie ma i możemy iść na górę, bo w zasadzie tu ciekawego nic nie ma. W sumie tu, tu też już, w sumie tu też jakby, na, na razie to mam zabudowane. Dobra, to tutaj przejdę, to już wyjdę. No tutaj tak specjalnie, w sumie można było się domyśleć, że to jest przejście za obrazem, ale załóżmy, że to jest jakby takie ukryte. No i takie, i tutaj właśnie takie rzeczy się zmieni, pozmieniały. No wygląda, że mało rzeczy, ale naprawdę też tutaj, kurczę, te drzwi. Też jest dużo tych villagerów. No dużo się zmieniło tutaj rzeczy. Też tutaj miałem więcej kotów, ale je tam wypuściłem, też takie zbudowałem. No dużo się pozmieniało, wioska trochę rozbudowana. Tutaj też tutaj byli, też tutaj właśnie na przykład, tutaj już was zaprowadzam. Tutaj zrobiłem takie jakby, jakby takie, jakby, no to jest dopiero w budowie takie coś. I tutaj zrobiłem jakby taką dróżkę. No i tutaj jest, że tam będzie kopalnia, tutaj będzie jakby taka plaża, ale tutaj jeszcze jest plaża zamknięta, teren budowy, zakaz wstępu. To, bo tutaj będziemy budować plażę. To dopiero będzie w budowie. Tu, tutaj będzie taka mała plaża, ale to jeszcze to będzie w kolejnych odcinkach, w kolejnej serii Adamowic. No więc tak to wygląda na razie. To...
A dobra, to Adam, idziemy do kopalni?
Dobra, możemy iść w sumie do kopalni. Właśnie też wam pokażę, w której my kopalni byliśmy. No, teraz albo później. Teraz tutaj jest taki dołek. To też jest jakby taka jedna część, tylko w sumie też tu zaraz zginę. <laughs> Na, na razie za, naprawdę zaraz zginę.
Nie, no bezpieczne jest.
Dobra, już skaczę. Tutaj jest woda i tutaj mamy kopalnię. Właściwie to mam dwa i pół serduszka, więc na razie mam niestety nieupieczone ziemniaki, tylko też tutaj będziemy musieli iść po, po jakieś tam jedzenie zdobyć. No i teraz poszukamy diamentów. Znaczy ten sklep, co tam widzieliście, to jeszcze nie mam tych surowców, bo no ten, no po prostu, no, no później się tam dowie, dowiedzie, Później będzie więcej rzeczy.
No.
Dobra, teraz tu możemy iść szukać. Możesz nas Seba zaprowadzić, a bardziej mnie, bo tu tylko my <laughs> jesteśmy. No, gdzie, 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 gdzie idziemy?
To poczekaj.
Będziemy w dół schodzić, czy gdzieś indziej idziemy?
No chodź za mną, chodź za mną, ja chyba wiem diamenciki.
Dobra.
Jak chcesz, to jak chcesz tutaj żelazo, to poproszę.
Gdzie ty poszedłeś? Dobra.
Hm.
Dobra, nie pytam, skąd masz taką trawę.
To masz.
Znaczy wiem, że wykopałeś, ale... No. Aha. Bo to nie wygląda, jakby to było na razie mało rzeczy, ale pewnie tu jest więcej.
Ja sobie kopię.
O, właśnie tu się ciągnie ta kopalnia. Czekaj, czy my, czy my tu byliśmy?
Nie, nie byliśmy, nie, jakoś sobie nie kojarzę, żebyśmy tu...
Dobra, dobra, ta kopalnia jest ogromna.
Chodź za mną, ja cię zaprowadzę i cię będę chronił.
Dobra, <laughs> idziemy za Sebą. Bo Seba tutaj dłużej gra w Minecrafta i on jest jakby taki profesjonali, jest taki profesjonalny.
Będę twoim tatą.
Tutaj przy, o, w sumie myślałem, że to będzie jakby większe, ta? Mamy, mam jeszcze czterdzieści pochodni, w sumie tutaj jeszcze zjem te ziemniaki.
Gdzie jest?
Przydałoby się je upiec, ale za bardzo nie mam węgla.
Dasz mi połowę y, tych pochodni?
A ja mogę ci dać połowę pochodni. Już tak ci dam. Dam ci dwadzieścia pochodni, żebyśmy mieli porówno. No i możemy iść w dół.
Tam jest... Czekaj, ja zrobię water clay.
Powiedz, powiedz, tam naprawdę... A nie, dobra, ja myślałem, że tam jest czarna przepaść i że tam nic nie ma. Dobra, idę za tobą. Dobra.
To możemy już skoczyć na normalną.
A. Tylko żebyśmy później tu wrócili.
No wrócimy, wrócimy, spokojnie.
Dobra, tutaj muszę cały czas... A ty masz coś jakby do... Jakby masz jakieś jedzenie, czy coś takiego?
Nie.
Ziemniaki, czy coś takiego, czy nie masz?
Nie no, mam.
A możesz mi dać? Proszę. Aha. A ja tu mam... Seba miał tutaj bewsztyk, a ja cały czas te ziemniaki. Dobra, to zjem, żeby mi się to H P odrodziło. Dobra, czy tu jest lawa? Czemu tu idziemy?
Mm, mm, mm.
Dobra, zawracamy, zawracamy. Mam nadzieję, że masz wodę w razie, w razie czego, bo ja mam puste wiaderko. Więc no, dobra, ty masz. W sumie wiem, że to nie jest najlepszy pomysł, ale ja mogę wziąć lawę. Aha.
Dobra, teraz tu nic nie widać, ale postawię tu pochodnie. Dobra. I się utworzył sobie taki korytarz, który jest donikąd. Czyli przejście donikąd. Tam jest coś, czy nie ma nic? Nic, niczego. Bo ja za bardzo też rozbudowaliśmy i też mam tyle schodów, bo potrzebowaliśmy, ale to powiem wam w kolejnych odcinkach do czego. Ja tutaj się kopię za tobą. Dobra.
E, co?
Jest tu coś, czy nic? Nic, czy nic? Czekaj.
Tak, znalazłem nasze ruchy. O, diamenty!
Aha.
Znaczy diament, zobacz tu.
Gdzie? Ej.
Na górę, chodź w górę.
Gdzie? Dobra, dobra, ja, ja nie widziałem, ale Seba wykopał diamenta. Był dźwięk wykopania diamenta, czyli diament pierwszy znaleziony. Idziemy szukać więcej diamentów przy okazji. Tutaj możesz prowadzić.
To jest dostępne.
Jest żelazo. Nie wiem, żelazo się raczej nie przyda, ale zawsze mogę jakieś wykopać. Zawsze może się przydać żelazo. W ogóle nie mam tu już miejsca, co ja mogę tu wyrzucić. Dobra. Ja, dobra, ty tam poszedłeś. Możemy pójść za tobą.
Adam!
A, aha. Dobra, Seba tu zginął. W ogóle zrobiłem takie małe cięcie, jednak z-, rozwinęliśmy tą kopalnię. Dobra, ja wracam na górę do Seby. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Znaleźliśmy jednego diamenta. Będą kolejne odcinki z serii Adamowic. Więc to by było na tyle i cześć! Pa, pa!
Cześć.